Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania czytania związanego z nowym Księżyca w znaku Raka. To już jest drugi nów Księżyca w znaku Raka w tym roku. Jest to dosyć wyjątkowa sytuacja. Proszę Państwa, ten nów dotyczył będzie przede wszystkim relacji. Relacji na, jakby w każdej dziedzinie naszego życia, i rodzinnych, i partnerskich, i relacji zawodowych, wszelkiej współpracy, tak? Tutaj pewne rzeczy będą się wyjaśniać. Proszę Państwa, chciałabym również dodać, że to jest czytanie ogólne i oczywiście nie wszystkich będzie dotyczyło w ten sam sposób, natomiast jeżeli ktoś jest zainteresowany czytaniem prywatnym, zapraszam do opisu poniżej filmu i tam jest mój adres mailowy. Proszę o kontakt na adres mailowy. Zachęcam również do wejścia na nowy kanał astrologiczny, nazwa kanału Astrologia oczami Anny. Czy to już z ogłoszeń wszystko? <laughs> Jak mi się coś przypomni, to jeszcze będę, będę mówić. Ach, już wiem. Bo strasznie mi obraz, tutaj będziecie Państwo widzieli niestety ruszający się obraz, mam no niefajny statyw, więc chyba ogłoszę zbiórkę na porządny statyw, bo widzę, że tutaj nie, no już wszystko robię, prawie że nie oddycham, <laughs> żeby się nie ruszało, ale no niestety statyw jest jaki jest. Dla raka na nów Księżyca w znaku Raka, co my tutaj mamy? Co będzie dotyczyć raków? Co tu się może wydarzyć? Szóstka monet. Jeżeli chodzi o relacje, to akurat fajnie wygląda. Świat i dziesiątka buław. Było miło, ale się skończyło, że tak powiem, tak? Dwie pierwsze karty fajne, karty, które wskazywać by mogły, że jest równowaga w jakichś relacjach, że jest sukces, tak jak tutaj powiedziałem, tak? Podział, znaczy może nie tyle podział, dzielenie się, wspólnota, tak? Coś takiego, co powiedziałabym w relacji jest jak najbardziej pożądane. Karta Świata tutaj mówi o sukcesie, z tym, że, proszę Państwa, ktoś, kto się troszeczkę interesuje tarotem, wie o tym, że Karta Świata mówi nie tylko o sukcesie. Oczywiście mówi o sukcesie wtedy, kiedy na świat wychodzimy, kiedy się pokazujemy, kiedy się otwieramy, kiedy mamy poznać kogoś nowego, tak? Czyli jeżeli chodzi o Sytuacje, gdzie ktoś miałby nawiązywać jakieś współpracę, poznawać nowych ludzi albo zaczynać, o może tak, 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 żeby to był początek, to tak. Natomiast prawdopodobnie tam, gdzie tej równowagi nie było, coś się musi skończyć i y, karta świata mówi nie tylko o początku i o sukcesie, ale również o zakończeniu. A potwierdza mi to karta y, dziesiątki buław, która to mówi, że jesteśmy czymś wyczerpani, jesteśmy zmęczeni, jakaś relacja nas przytłacza. Dziesięć buław to jest wzięcie na siebie czegoś takiego, co nas przygniata, tak? Nie, nie ma tutaj tej równowagi, tak? Czyli my dajemy z siebie, my się staramy, my po prostu jakby no chcemy w, w tej relacji okazać serce, pomoc. Po prostu robimy wszystko, co możemy, a nie ma tej równowagi, czyli ma, nie mamy tego, mm, robimy coś bezwarunkowo i nie mamy tego zwrotu. To nie o to chodzi, że my mamy robić wszystko oczekując na zapłatę. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że ma być równowaga. Jeżeli nie ma równowagi, to dla, dla żadnej strony nie jest to dobre, bo jedna strona się przyzwyczaja, że tylko jest dawcą, a druga jest tylko biorcą i się staje egoistą. Zobaczmy, co tutaj karty nam dopowiedzą. Paź mieczy. Dla niektórych to może oznaczać relacje z dziećmi, tak? Relacja z dziećmi tutaj pokazuje się jako relacja dosyć zrównoważona, relacja, w której możecie się dogadać, możecie liczyć na zrozumienie waszych dzieci i wasze dzieci na wasze zrozumienie, tak? Kim jeszcze jest paź mieczy? Paź mieczy to jest osoba, która jest dobrze poinformowana, więc być może jakieś informacje też będą do was docierały. To jest taka dobrze poinformowana w sensie różnymi kanałami do niej te informacje docierają, na przykład plotki. Teraz karta świata. Jeszcze raz powtórzę, że to nie dla, nie, nie dla wszystkich będzie oznaczało to samo, bo świat zarówno oznacza początek, jak i koniec. Tutaj zdecydowanie koniec. To jest karta, która mówi, że trzeba złapać dystans, trzeba się od kogoś, od czegoś odseparować, odpocząć, przyjrzeć się temu z pewnej perspektywy, no i ewentualnie zdecydować, co dalej, czy chcemy dalej dźwigać te, te buławy, czy też nie. I mamy, yy, i mamy tutaj kwestie rodzinne lub zawodowe, proszę Państwa, kwestie domowe. Decyzja należy do Was, bo to są karty bardzo sprzeczne, yy, jeśli byśmy je oddzielnie czytali. Natomiast ja tę kartę z tej drugiej talii dokładam, żeby sprawdzić, czego dotyczy ta karta. dziesięć buław mówi o przeciążeniu, w jakich sprawach, dziesięć monet, dom, Sprawy rodzinne, sprawy zawodowe, firmowe, tak? Sprawy związane z naszą pracą. Więc decyzja należy do Was. Co zrobić? Oczywiście zawsze decyzja należy do Was. Nigdy nie jest tak. Proszę nigdy nie traktować kart jako wyrocznie. Ja w opisie mojego kanału, tam gdzie są informacje, nie wiem, czy Państwo się w ogóle zapoznają z takimi informacjami. Rzadko wchodzimy na, w to miejsce, tak, żeby zapoznać się. Mówię, że karty nie są absolutnie czymś, co mają zdecydować, ma zdecydować za Was. Każdy decyduje sam. Karty mogą być pewną wskazówką, tak? Więc tutaj się pokazuje, że brakuje równowagi w jakiejś relacji i prawdopodobnie trzeba troszeczkę złapać dystansu i przyjrzeć się temu trochę, tak wsłuchując się w siebie, czy czasami tutaj nie trzeba, może dystans mam nawet na myśli podróż, tak? Czyli jeżeli wyjeżdżamy powiedzmy z, w pojedynkę i mamy jakieś spojrzenie na, nie wiem, na, na, na naszych współpracowników, nie wiem, przełożonego, partnera, dzieci czy rodziców z, ta, z takiego dystansu, możemy to zupełnie inaczej zobaczyć. Możemy zobaczyć, że się niekomfortowo czujemy, że się dusimy w jakiejś relacji, że nas coś przygniata. Rada dla raka na nów księżyca w raku. A oczywiście. Karta się powtórzyła, proszę Państwa. Tarot jest bardzo konsekwentny, co yy, powtarzam często i, i to się pokazuje. Jeżeli coś Was męczy, zakończcie to. Yy, nie ma sensu brać na siebie, tylko na swoje plecy ciężaru jakiejś relacji. Wszystkiego dobrego życzę. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.